Kochane dzieci, dziś chciałabym zaprosić Was do wspólnego wykonania pracy plastycznej, na której przedstawimy wiosenne kwiaty. Aby wykonać naszą pracę, potrzebujemy kilku elementów. Czy jesteście ciekawi? Teraz zaprezentuję Wam elementy, które musicie mieć, aby wykonać naszą pracę. Przygotujcie klej, nożyczki, brokat, marker, kredki w dowolnych kolorach, plastikowe słomki, zieloną bibułę, plastikowe nakrętki od butelek, również w dowolnych kolorach, białą kartkę oraz kartki w różnych kolorach. Popatrzcie, jakie kolory ja przygotowałam. Różowy, niebieski, żółty i pomarańczowy. Skoro mamy już przygotowane wszystkie elementy, możemy zacząć wykonywać naszą pracę. Bierzemy białą kartkę oraz naszą bibułę, tak? Z bibuły wykonamy trawę. Wycinamy sobie paseczek, tak? A teraz nacinamy go, tworząc naszą trawkę, tak? Na całej długości musimy naciąć takie paseczki. O. Teraz bierzemy klej i smarujemy paseczek, aby przykleić naszą trawę. Bierzemy bibułkę i przyklejamy. Zobaczcie, mamy trawkę. Teraz bierzemy słomki. Musimy je troszeczkę przyciąć. O. I to będą nasze łodygi do kwiatów. Zrobimy 4 kwiatki, więc będą potrzebne nam 4 słomki. Policzmy. 1, 2, 3, 4. 4. Mamy 4 łodygi. Teraz przyklejamy je również klejem.
Jedna łodyżka, druga, trzecia i czwarta. Zobaczcie, u mnie na razie wygląda to tak. Teraz musimy zrobić nasze kwiatki. A jak je wykonamy? Weźmiemy teraz wcześniej przygotowane kolorowe kartki papieru, tak? I na tych kartkach spróbujemy narysować kwiaty. Możecie narysować je właśnie markerem bądź flamastrem lub kredkami. Tak? Próbujemy narysować jakieś kwiaty. To może być nasz pierwszy kwiatek. Następny. Teraz zrobimy niebieski. O. Może być taki. I jeszcze jeden. Tak? I teraz musimy wyciąć te kwiatki. Więc wycinamy każdy kwiatek. Pierwszy kwiatek jest gotowy. Tak, wycinamy następny. Niebieski. Drugi kwiatek jest gotowy. Teraz wytniemy żółty. Żółty kwiatek jest wycięty i został nam ostatni pomarańczowy.
I w ten sposób mamy wycięte 4 kwiatki, tak? Każdy kwiatek jest w innym kolorze. Teraz bierzemy naszą kartkę, którą przygotowaliśmy wcześniej i nakleimy wycięte kwiatki. Tak? Bierzemy klej, smarujemy kwiatek klejem i przyklejamy do dowolnej łodygi, tak? I tak robimy z każdym kwiatkiem. Różowy i też go przyklejamy. Hop, proszę bardzo. Pomarańczowy. Smarujemy klejem. Tak, i przyklejamy do łodygi. I niebieski tak samo. Hop, i też przyklejamy. W ten sposób mamy już 4 kwiatki. Musimy zrobić teraz dla nich środki. I właśnie po to były nam przygotowane wcześniej nakrętki. Tak, bierzemy dalej klej. Na środku każdego kwiatuszka, hop, kleimy i naklejamy dowolny korek. Zobaczcie, w ten sposób, tak? I tak samo robimy z następnymi korkami. Żółty przyklejam do kwiatuszka. Hop, tak? I następny czerwony korek przyklejam. I ostatni żółty, tak? Również go przyklejam. O, odpadło, musimy poprawić. Hop. I w ten sposób mamy już środki dla naszych kwiatów. Wcześniej przygotowaliśmy także brokat. Możemy teraz posmarować klejem nasze płatki kwiatów bądź przestrzenie wolne, tak? Tutaj mamy wolne białe przestrzenie. Ja posmaruję te wolne białe przestrzenie i tutaj na nich posypię brokatem. Proszę bardzo, sypki brokat i posypujemy delikatnie. Nasza gotowa praca wygląda w ten sposób. Mam nadzieję, że podobała Wam się taka praca plastyczna. Dziękuję Wam za wspólną zabawę.